Pasieka Rafała Kowalczyka, zobaczcie, pokazywałem wam słoneczniki, co te kukurydzę, co wrony wybrały. Znajomy dosiał, dosiał ręcznie słoneczniki. Pszczółki jeszcze, tu przed chwilką chodziłem, chodzę. Pszczółki jeszcze chodzą po nim, o, zobaczcie, zbierają. Dzisiaj jest dwudziesty drugi wrzesień chyba. <clears throat> To był bardzo późno dosiewany słonecznik. Jednak, jednak od półtorej, nie no, metr siedemdziesiąt do dwóch metrów ma. O, czapy, zobaczcie. Jeszcze zdążę przekwitnąć, jeszcze półtora tygodnia, zanim, zanim będzie to koszone. Do dwóch tygodni, bo to koniec, koniec września. Ale będzie. Nie wiem, rękę wyciągnę, nie wiem, czy będzie widać. Będzie widać coś tam. Coś tam będzie widać. Ładnie wygląda. Pszczółki zbierają. O, proszę bardzo. Jest, jest. Żeby nie było, że nie zbierają. Żeby nie było, że nie oblatują, że za zimno. Nie wiem. Jest godzina siedemnasta trzydzieści, osiemnasta, coś koło tego. A jeszcze po nich pszczoły buszują. I dzisiaj, nie wiem, ja mieszkam na Kurpiach, jest, <clears throat> jest dzisiaj taki jeden dzień w miarę, że nie wiem, może z dziesięć stopni, ale jak widać, czasem słoneczko wyjrzy, jak widać, pszczółki, pszczółki oblatują to i noszą coś tam pyłków sobie do nosa. W tym roku na pewno im nie zabraknie, w tym roku na pewno nie będę musiał dawać ciasta miodowo-cukrowego. Kurde, ale gęste. O, jest kilka takich, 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 o, w tej kukurydzy, bo wybrały wrony. Dobra, ja uciekam dalej. To jest do waszego przemyślenia, czy warto siać, czy warto yy, mieszać kukurydzę ze słonecznikiem. <clears throat> Nie wiem, czy kukurydza by urosła większa. Wątpię w to. Nie wiem, czy w ogóle by miała kolby. To będzie ta, te słoneczniki będą miały ziarno, bo to mówię, tydzień czasu będzie przekwitnięte pewnie. Bo słonecznik bardzo szybko, bardzo szybko zasuwa, żeby zdążyć wydać ziarno. <clears throat> Ale to jest do waszej, do waszego przemyślenia, czy warto, czy nie warto. W następnym sezonie, jakby ktoś miał problemy, to bardzo proszę. Tak to wygląda, nawet późne odsiewanie, to jest, mówię, dwa miesiące. Dwa miesiące jak posiane było. I zobaczcie, znajomy jeszcze mi mówił, że po zbożu sieje. <clears throat> Po zbożu sieje. Posiał w tamtym roku słonecznik i tak samo zebrał go razem z kukurydzą koniec września. Więc też można nadgonić paszy. Ładnie to wygląda. Pszczółki mają, krowy mają. Wszyscy szczęśliwi i zadowoleni. Pozdrawiam, Pasiekę Rafała Kowalczyka.